Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na kolejne podsumowanie miesiąca czytelnicze, tym razem miesiąca sierpnia. Sierpień bardzo szybko minął i po prostu <laughs> raz, dwa, trzy. Jestem ciekawa, jak Wam minął czytelniczo miesiąc sierpień. Dla mnie było to 10 książek przeczytanych i odsłuchanych łącznie, ponieważ jakoś w sierpniu polubiłam bardziej formę audiobooka. Byłam też dużo w rozjazdach, dużo jeździłam, więc jak gdzieś jechałam z autem, pociągiem, autobusem, to po prostu wkładałam słuchawki i słuchałam audiobooka. Jakoś nie potrafię czytać w autobusie, w pociągu książki, źle się czuję, więc po prostu słucham. I cóż, w tych 10 książkach była jedna dystopia młodzieżowa, była jedna literatura piękna, był jeden thriller psychologiczny, była 3 książki z dziedziny fantastyki i 4 książki obyczajówki, z czego 3 to były romans. Był romans. I cóż, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podoba. Jak tak, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej. A ja już teraz bez zbędnego przedłużania zaczynam opowiadać o książkach, bo w końcu o to tutaj chodzi. Więc ostatnią książką, bo polecę sobie od tyłu w tym miesiącu, jakoś tak chciałam, inaczej niż zawsze, jest książka Dystopia młodzieżowa Susza panów Jaroda Schustermana i Nela Schustermana. Jest to nowość wydawnicza, jeżeli chodzi o Polskę. Książka, która została wydana na początku sierpnia, z tego co pamiętam. Mamy Kalifornię, czyli tak naprawdę całość akcji dzieje się w Kalifornii, w rejonie, który nam się kojarzy z przepychem, z bogactwem, z pięknymi plażami, z ciepłem. I nagle w kilkumilionowym regionie zostaje odłączona woda. Ludzie nie mają wody, ludzie biją się o wodę, jest walka o wodę. Pierwsze, jak uzmysłowiałam, że faktycznie tej wody nie będzie, jadą do supermarketu, gdzie też tej wody brakuje. Mamy historię tak naprawdę rodzeństwa Alison i jej młodszego brata, którzy tak naprawdę zostają opuszczeni. Ich rodzice jadą po wodę, gdzie zostaje obiecana woda, że właśnie na plaży będzie woda z morza, odsalana. I dzieje się tak, że ci rodzice nie wracają z domu. Rodzeństwo nie wie, co się dzieje, nie wie, gdzie są ich rodzice. W tym momencie też pomaga im sąsiad Kelton. I tak naprawdę ich rodzina w tym momencie jest uprzywilejowana, rodzina Keltona, ponieważ oni się zabezpieczyli właśnie na takie skrajne sytuacje. Mają wodę, mają jedzenie, mają wszystko zapewnione, mają prąd, ponieważ można powiedzieć, że ich rodzina jest troszkę freakami i właśnie przygotowuje się na takie skrajne sytuacje bardzo, ale to bardzo. I w tej książce śledzimy właśnie losy Alisy, Keltona i jeszcze jednej dziewczyny, której teraz zapomniałam imiona.
Całość książki czyta się świetnie. Uważam, że jest to bardzo fajna, bardzo dobra dystopia młodzieżowa. W sumie jest to jedna z lepszych książek, które przeczytałam w sierpniu. Mogę Wam ją spokojnie polecić, jeżeli właśnie lubicie takie klimaty, gdzie, wiecie, nagle się załamuje system, nagle ludzie walczą, podejmują różne decyzje, które później są skutki na przyszłość. Tak naprawdę walczą o teraz, żeby przetrwać. Pod koniec się dowiadujemy, że w trakcie trwania tej książki, jeżeli chodzi o tę fikcję, że zmarło tam 200 tysięcy ludzi z powodu braku wody przez kilka dni i jest tylko tyle na szczęście, że nie więcej. Nie chcę Wam tutaj zdradzać fabuły, ale po prostu jest wciągająca, jest taka, że nie wiemy, co się w niej wydarzy, nie jesteśmy pewni zakończenia, co się na przykład stało z rodzicami, co się z nimi stanie i dopiero pod koniec zostaje to wszystko wyjaśnione. Żałuję, że ta końcówka nie jest troszkę bardziej rozwinięta, tego mi brakowało, a z drugiej strony jak byłaby bardziej rozwinięta, to uważam, że mogłaby po prostu mnie troszkę przynudzić, ale świetnie się czyta, więc Wam bardzo to bardzo polecam. Ja na LubimyCzytać dałam jej 8 gwiazdek, więc takie 4 gwiazdki to u mnie naprawdę jest bardzo <laughs> wysoko, jeżeli o to chodzi. Później kolejną książką, którą przeczytałam, to jest Wiedźma Opiekunka. Ja akurat tutaj może od razu powiem łącznie, bo przeczytałam pierwszy i drugi tom, czyli Zawód Wiedźma, Pani Olgi Gromyko i Wiedźma Opiekunka. Są to dwa pierwsze tomy z serii właśnie o Wiedźmie, o Wolchie. Radna Wolcha. I to jest łącznie, tutaj jest 6 tomów, przeczytałam tylko te dwa tomy. Jest to historia fantastyka, jest to historia pełna humoru, <laughs> pełna takiego specyficznego humoru. Jak go nie polubicie, no to nie polubicie. Ja bym porównuję te książki do polskiej Złodziejki dusz Anety Jadowskiej, czyli do Dory Wilk tak naprawdę. I jeżeli lubicie Dorę Wilk, to myślę, że tutaj też polubicie te książki. Mi tu czasem trochę brakowało Lena, bo też głównym bohaterem jest Len, czyli władca krainy wampirów. Mamy właśnie Wolchę, dziewczynę, która jest adeptką w szkole magicznej. Uczy się właśnie, żeby zostać już czarodziejką, w sumie wiedźmą, tutaj nazywa to się wiedźma. Książka wciąga, książka jest interesująca, według mnie jest fajna właśnie takie wieczory, popołudnie, gdzie chcemy usiąść, troszkę odetchnąć, pośmiać się z książką. Jest tu też tutaj bardzo dużo akcji, chociaż tak jak mówię, ja też tutaj mi się bardzo podobał wątek ten romantyczny, który był, ale nie do końca są pociągnięty, mógł być on troszkę więcej. Uważam, że mogłoby być spokojnie troszkę więcej Lena, bo jak dla mnie książka jednak z Lenem, czyli z tym władcą wampirów, o wiele lepiej mi się czytało, po prostu bardziej lepiej się przy niej bawiłam, a jak go nie było, to już troszkę to słabiej wychodziło jak dla mnie. Ale ogólnie są fajni bohaterzy, którzy właśnie mają dość specyficzne poczucie humoru. Każdy jest troszkę inny, jest wyczuwalne, jacy oni są. I ja się po prostu tak polubiłam z Wolchą. Na pewno będę kontynuowała tą serię, więc w przyszłości pewnie będziecie wiedzieć coś ode mnie o kolejnych tomach. I później przeczytałam Następnie przeczytałam, odsłuchałam w sumie Zabawa w chowanego Juliana Musso. Jest to jego nowość wydawnicza, gdzie tak naprawdę w tej książce przeplata się fikcja z rzeczywistością bohaterów. Ja w pewnym momencie już jak tą książkę słuchałam, ja też może nie byłam w 100% skupiona, jak słuchałam tą książkę, ale tą książkę bardzo dobrze mi się słuchało, byłam nią po prostu oczarowana. Nie miałam pojęcia, co się wydarzy, czasem się troszkę gubiłam w tych wątkach. Mamy podobnie jak i w jego wcześniejszej książce, którą czytałam, to była Dziewczyna z Brooklynu. Mamy akcję, która dzieje się w dwóch kontynentach, czyli w dwóch miastach, w Nowym Jorku, na Brooklynie i w Paryżu, we Francji. Chyba to było w Paryżu, tak mi się wydaje. Mamy dwóch pisarzy, mamy kobietę, która jest bardzo znaną pisarką i jej córka znika w mieszkaniu. Zabawa w chowanego, bawił się w chowanego i jej córka znika. I przez całą książkę próbujemy się dowiedzieć, co się stało z tą córką, gdzie ona jest, kto ją porwał. I tak samo mamy drugiego bohatera, czyli drugiego pisarza z Paryża, który też zdradza swoje tajemnice na łamach książki, pokazuje swoją przeszłość, co tam się działo w jego życiu, co się wydarzyło i dlaczego postanowił już więcej nic nie publikować. Coś książki mi się dobrze słuchało, byłam zaskoczona zakończeniem, nie spodziewałam się tego, słuchałam z przyjemnością, więc jeżeli chodzi o słuchanie, to Wam mogę w 100% polecić, jak o książkę czytanie, to nie jestem do końca pewna. To jest thriller psychologiczny, dałam 7 gwiazdek na 10, chociaż widziałam, że niektórzy po opiniach mówili, że czegoś więcej się spodziewali, czegoś lepszego, że to już nie jest ten Musso, co jest wcześniejszy, więc zobaczymy, jak będzie mi się jego inne książki czytało, słuchało. Następnie odsłuchałam też w audiobooku Słońce po burzy, Robin Carr. Odsłuchałam tą książkę tylko i wyłącznie dlatego, że oglądałam Virgin River, Virgin, tak, czyli serial na Netflixie i to jest właśnie pierwszy tom Virgin River, ale ja tej książki Wam nie polecę, ona jest według mnie słaba, bardzo, to bardzo słaba. Jest to obyczajówka i jest bardzo podobna jak w serialu, w sumie główne wątki się inaczej kończą, <laughs> więc to też jest śmieszne, bo w serialu to w ogóle było inaczej poprowadzone niż w książce. Książkę, bardziej mi się spodobało zakończenie książkowe niż serialowe, ale nie mogę Wam jej polecić. Jak szukacie jakiejś książki, po prostu jest to książka, literatura obyczajowa, taka sobie, bardzo to bardzo przeciętna, więc jeżeli chcecie odsłuchać, przeczytać coś fajnego, to nie traćcie na nią czasu, nie warto według mnie. Warto przeczytać jakąś inną obyczajówkę, która bardziej się nam spodoba. Nie będę Wam tej książki, może na tym skończymy, bo się strasznie zagmatwałam przy niej. Następnie odsłuchałam jedną z lepszych książek tego miesiąca. Myślę, że ta w ogóle książka trafi do topek roku, jeżeli chodzi o podsumowanie roczne, które będę robiła na początku stycznia, pod koniec grudnia. Są to Wrony pani Petry Dworakowej. No, LubimyCzytać, to literatura piękna.
Dla mnie to jest dramat, dramat dziecka, które mamy Basię i Kasię. Jedna z dziewczynek jest wychwalana przez rodziców tak naprawdę. Nie ma zbyt dużych talentów, ale po prostu jest ulubienicą rodziców. I mamy dziewczynkę, drugą siostrę, młodszą, która jest tępiona przez matkę, która sobie z tym nie daje rady. Po prostu ma wrażliwą duszę, jest artystką. Jej matka tego w ogóle nie rozumie. Nie rozumie, dlaczego właśnie ta, z tego co pamiętam, Basia jest chwalona przez nauczycieli, przez niektórych nauczycieli. Robi wszystko pod górkę, po prostu jej siostra rozprowadza różne plotki na jej temat, które są nieprawdziwe. Książka pełna bólu, książka, która przeraża, zatrważa, książka, która według mnie jest bardzo potrzebna, żebyśmy ją przeczytali, odsłuchali. Jest to książka kameralna, bo ona nie jest zbyt gruba, jest to książka czeskiej autorki i po prostu czytajcie, bo to, co się na tej łamach tej książki tworzy, to jest przerażające i po prostu pokazuje, żebyśmy byli wrażliwi na dramat drugiego człowieka, na dramat dziecka, które krzyczy, ale tak naprawdę, gdy nauczyciele jakoś próbują pomóc, tak naprawdę oni nie chcą pomóc, tylko chcą to wszystko zatuszować, żeby sami nie mieli problemu, żeby nie tworzyć problemu rodzicom, bo zastraszają dziecko. Czytajcie, bo naprawdę jest to książka, która wstrząsa człowiekiem i która nie pozostawia nas tak łatwo po przeczytaniu jej. Później przeczytałam A Car So Dark and Lonely Bridget Cameron. Jest to reread baśni o pięknej i bestii. O bestii, pięknej bestii, tak. Jest to bardzo dobry reread. Retelling, <laughs> jejciu, retelling, pomyliłam się słówko retelling. Ja tę książkę też Wam mogę polecić, pierwszy tom, bo to jest na razie jest dylogia, wiem, że ma być jeszcze trzeci tom, jeszcze ma być, to ma być trylogia. Ja pierwszy tom przeczytałam i jak dla mnie ta historia na razie jest zamknięta, poczułam, że drugiego tomu mam na razie nie czytać, więc oddałam do biblioteki drugi tom. Pierwszy tom myślę, że się wielu osobom spodoba. Jest to dość inne spojrzenie właśnie na całą historię. Mamy dziewczynę, która od najmłodszych lat musi sobie radzić ze swoimi trudnościami, ze swoimi problemami. Ma dziecięce porażenie mózgowe, wychowuje się bez ojca, nie mają zbyt dużo pieniędzy, matka zachorowała, leży w łóżku, ona z bratem musi zająć się domem, przestaje do szkoły chodzić, pomaga właśnie przy matce. Mamy też księcia Rena, który ma nieskończoną ilość sezonów, żeby Jakaś dziewczyna się w nim zakochała i żeby on nie stawał się ponownie potworem, wybił wielu obywateli swojego, obywateli, w sumie inaczej, wielu swoich poddanych, zabił między innymi swoją rodzinę i to wszystko na nim ciąży, został tylko jeden poddany przy nim, jeden nadworny. Zamknął się w zamku i tak naprawdę sprowadza dziewczyny co sezon nowe, mają kilka tygodni, żeby się zakochać i się okazuje, że ten sezon jest sezonem ostatnim. Historia bardzo fajnie napisana i dlatego Wam ją polecam. Myślę, że po prostu wielu osobom się powinna spodobać. Ja dałam jej 7 gwiazdek, w sumie tak 7 bliżej ku 8. Myślę, że drugi tom też będzie fajny, ale po prostu główna historia Pięknej Bestii się już skończyła. No i później jest rozwinięcie współczesne, drugi tom. I dwoma ostatnimi książkami, które przeczytałam w sierpniu, jest to Złączeni honorem Coralie Riley. To jest pierwszy tom cyklu Born in Blood Mafia Chronicles i jest to romans mafijny. Jesteśmy w USA. Mamy rodzinę mafijną z Chicago włoską i mamy rodzinę z Nowego Jorku. I żeby wzmocnić swoje zasięgi, decydują się, że połączą się małżeństwem córki mafioza chicagowskiego z synem mafioza nowojorskiego. Córka się na to nie zgadza, ale wie, że tak naprawdę zbytnio nie ma nic do powiedzenia i musi się zgodzić na to małżeństwo pod przymusem. I później próbuje się dogadać, porozumieć ze swoim mężem. Książka, którą po prostu się dobrze czyta, którą jak ktoś lubi klimaty mafijne, po prostu powinien polubić, gdzie wiadomo, że są rzeczy, na które <laughs> normalnie byśmy nie przymykali oczy, ale tutaj, jeżeli chodzi o romans mafijny, to musimy na niektóre elementy, na przykład to, że kobieta nie ma prawa o siebie decydować, tylko właśnie ojciec decyduje, później mąż decyduje, ale ogólnie całość mogę Wam polecić, dobrze mi się czytało, tylko po prostu jest to romans. I ostatnią książką, którą przeczytałam, jest to Don't Love Me Lena Kiefer. Jest to pierwszy cykl Don't Love Me i tutaj mamy dziewczynę, która wyjeżdża na praktyki do Szkocji. Do Szkocji, chyba tak, do Szkocji. I mamy chłopaka, ona jest z takiej przeciętnej rodziny angielskiej i właśnie wyjeżdża na praktyki. Jest tam też chłopak z bogatej rodziny, który przyjeżdża na wakacje, żeby odbudować swoją reputację w miasteczku, którą stracił kilka lat wcześniej. I całość historii, pierwszy tom jest właśnie o nich i później drugi tom też będzie o nich, ale jakoś mi ta historia do końca się nie spodobała. I dla mnie powstanie ich relacji było sztuczne, było bardzo to bardzo naciągane i nie przekonała mnie samą sobą, więc to też tak 50-50, jeżeli chodzi o całość tej historii. Się może spodobać, może być ktoś zachwycony, a może po prostu być taki, że nie do końca przekonany. Ja właśnie jestem z tych nie do końca przekonanych.
Hejo, właśnie montuję filmik i zorientowałam się, że nie opowiedziałam Wam o jednej książce, którą odsłuchałam w tym miesiącu, a która mi się bardzo podobała. Jest to Kaktus pani Sary Highwood. Jest to literatura obyczajowa, jest to, <laughs> jak to jest napisane w opisie, opowieść o najbardziej kującej babce na świecie, o kobiecie, w której w jej życiu nie ma miejsca na emocje, nie ma miejsca na namiętność, na miłość, na rodzinę, na chłopaka. Jest praca, jest czysta logika, jest dom. I tak naprawdę w historii poznajemy to, jak jej podejście do życia się zmienia, to jak ona się zmienia. Też jest zastosowana fajna metoda, że na przykład są wzmianki na temat niektórych rzeczy, które się dzieją w jej życiu, ale nie mówi tego dosłownie. Dopiero po kilkudziesięciu stronach mówi, że no, jak się już domyślacie, jak wiecie. Więc to właśnie taki fajny zabieg. Poznajemy też jej przeszłość, poznajemy jej historię życia, o której ona nie miała pojęcia, o której się dowiaduje dopiero po śmierci swojej matki. Widzimy, jak ona na to reaguje. Jesteśmy też z nią, gdy podejmuje ważne decyzje w swoim życiu, jak jej życie się zmienia, jak się obraca do góry nogami. Historię, jak dla mnie, bardzo dobrze się słucha, jest fajnie poprowadzona, to też jest debiut literacki, jest nowość wydawnicza teraz, więc myślę, że jak szukacie czegoś takiego troszkę innego, w sumie bym powiedziała, no nie będę porównywała do żadnej innej książki, ale po prostu takie dobrą, fajną literaturę obyczajową, to myślę, że spokojnie mogę Wam polecić właśnie Kaktusa. No i chyba tyle, jak widzicie, ja nie lubię makijażu i już zmyłam wszystko, co miałam na twarzy, bo w sumie <laughs> tylko kremu BB używam do tego, jak do Was mówię, i nigdzie indziej, bo nie lubię mieć czegoś na twarzy. No, to przy okazji jakiś mały fakt o mnie. <laughs> A teraz lecę montować dalej. I dobra. I to były wszystkie książki, które przeczytałam w miesiącu sierpniu. Troszkę się rozgadałam, bo widzę, że jest 17 minut. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A jak taki filmik Wam się podobał, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. A ja już teraz lecę montować dla Was ten filmik i mam nadzieję, że macie dobry dzień. A dzisiaj jest czwartek, jak to nagrywam, publikacja też będzie w czwartek, więc jest piękna pogoda, przynajmniej u mnie. Mam nadzieję, że u Was też jest piękna pogoda. I do zobaczenia w następnym filmiku. Bye bye.